Witajcie, badacze. Witamy na tym kanale, na którym odkrywamy historię najstarszego narodu na świecie, narodu słowiańskiego. Dotychczas widzieliśmy, że według Jordanesa Goci są narodem scytyjskim, narodem z władzą królewską i wyraźnie ukształtowanym kultem bohatera. Zobaczyliśmy również, że według Jordanesa Getowie są narodem starożytnym. I jeszcze coś niezwykle ważnego. Widzieliśmy, że posiadają własny język, język scytyjski. Aby kontynuować nasze badania nad Getiką, konieczne jest wyjaśnienie jednego kluczowego momentu. W Getis Jordanesa nie występuje ścisła chronologia. Opowiada on o jednym wydarzeniu, następnie przechodzi do innego wydarzenia z odmiennego okresu czasowego. Po czym wraca z powrotem i rozpoczyna trzecie wydarzenie w trzecim horyzoncie czasowym. To wyraźnie pokazuje, że Jordanes dysponuje wieloma różnymi źródłami, które łączy w swojej narracji. Staje się również jasne, że według Jordanesa Goci mieli trzy podstawowe miejsca pobytu: w okolicach rzeki Wisły, w Mezji, Tracji i Dacji oraz jako trzecie miejsce pobytu, na ziemiach położonych na północ od Morza Czarnego. Wyłania się następujący obraz. Opowieść Jordanesa rozpoczyna się od Filimera, lecz wszystkie ludy, które opisuje on wokół Gotów podczas ich pobytu nad Wisłą, są ludami nowej ery. Kiedy jednak Jordanes zaczyna mówić o drugim miejscu pobytu, w Mezji, Dacji i Tracji, porusza się już w czasach przed Chrystusem. Gdy przechodzi do trzeciego miejsca pobytu, na północ od Morza Czarnego, ponownie opowiada o wydarzeniach z innej warstwy czasowej. Najwyraźniej widać to w momencie, gdy Jordanes zaczyna mówić o bitwie pomiędzy Tanausisem a Wesosisem. Po zakończeniu tej opowieści, wydarzenia, które datowane jest na około rok tysiąc sto siedemdziesiąt siedem przed Chrystusem, nagle wprowadza on opowieść o Amazonkach. Amazonki są jednak datowane znacznie wcześniej niż epoka ludów morskich. Wydarzenia te należą raczej do innej wyprawy do Egiptu, wyprawy Hyksosów, około roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego przed Chrystusem. Jest oczywiste, że Jordanes splata dwa różne wydarzenia w jedną narrację. Z jednej strony stawia w centrum ludy morskie, wielką migrację ludzi, podczas której przemieszczają się całe wspólnoty wraz z kobietami i dziećmi.
I mamy do czynienia z rzeczywistym przesiedleniem ludów. Z drugiej strony najazd Hyksosów ma zupełnie inny charakter. Wyprawę elity wojskowej, w której całkiem możliwe jest, że walczący mężczyźni pozostawili swoje kobiety z tyłu. Właśnie te kobiety z większym prawdopodobieństwem stały się tym, co tradycja antyczna opisuje jako Amazonki. A chronologia Hyksosów i Amazonek pokrywa się, co dodatkowo pokazuje, że Jordanes łączy różne warstwy czasowe w jednej opowieści. Wynika z tego, że fragmenty, które będziemy analizować, datowane są od około roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego przed Chrystusem aż do wojny trojańskiej. Daje nam to jeszcze starszą perspektywę na naród scytyjski i jego miejsce w historii. Następuje cytat z Getiki. Los sprawił, że Lampeto pozostała, by strzec rodzimych granic, natomiast Marpezja, zabrawszy ze sobą wojsko kobiet, poprowadziła nowy rodzaj armii do Azji i, pokonując różne ludy w wojnie, a inne jednając pokojem, dotarła aż do Kaukazu. Tam przebywała przez pewien czas i nadała temu miejscu nazwę Skała Marpezji, o której także Wergiliusz mówi, jakby stał twardy krzemień albo skała Marpezji. Właśnie w tym miejscu później Aleksander Wielki wzniósł bramy zwane bramami kaspijskimi, które dziś lud Lazów strzeże jako rzymskiej twierdzy. Tam Amazonki przebywały przez pewien czas i umocniły się. Stamtąd, po przekroczeniu rzeki Alem, która płynie obok miasta Gargara, z równym powodzeniem podbiły Armenię, Syrię, Cylicję, Galację, Pizydię oraz wszystkie nizinne obszary Azji. Zwróciły się także ku Jonii i Eolii, które uczyniły swoimi podległymi prowincjami. Władając tam przez długi czas, założyły miasta i obozy noszące ich imiona. W Efezie wzniosły również świątynię Diany o wystawnym bogactwie i zdumiewającym pięknie, z powodu swej sztuki w strzelaniu z łuku i łowiectwie, którym się poświęciły. Tak więc kobiety, zrodzone w Scytii, wolą losu opanowały królestwa azjatyckie i utrzymywały je przez niemal sto lat, po czym powróciły do swoich krewnych na skały Marpezji.
o których wspomnieliśmy wyżej, właśnie w Górach Kaukaskich. Następuje komentarz. W tym fragmencie Jordanes opowiada nam o drodze Amazonek i o tym, że pozostawiły one ślady w postaci toponimów, świątyń i miast na ziemiach, które podbiły. Terytoria, które wymienia on jako podbite przez Amazonki, są oznaczone współczesnymi dla Jordanesa nazwami geograficznymi, a nie nazwami ludów i królestw, które istniały w Azji Mniejszej, Syrii i Armenii w czasie samych wydarzeń. Pokazuje to, że Jordanes używa pojęć zrozumiałych dla swojego czytelnika, aby opisać znacznie starszą rzeczywistość. Dla nas istotne jest tu umiejscowienie chronologiczne opowieści. Według Jordanesa Amazonki panowały nad Azją Mniejszą przez około sto lat, po czym wycofały się z powrotem na Kaukaz. Narracja Jordanesa pozwala nam uporządkować wydarzenia w wyraźnej linii chronologicznej. Około roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego przed Chrystusem formuje się wspólnota amazońska, która przez niemal sto lat włada częściami Azji Mniejszej, Syrii i Armenii. Koniec tego panowania zbiega się ze wzrostem potęgi państwa hetyckiego około roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego przed Chrystusem, kiedy Amazonki wycofują się ku Kaukazowi. Następuje cytat z Getiki. A one, obawiając się, aby ich potomstwo nie zmalało, poszukiwały związków z okolicznymi ludami, urządzając raz w roku targ, pod warunkiem, że w przyszłości, wracając każdego roku tego samego dnia, wszystko, co rodziło się jako płód męski, było oddawane ojcu, a wszystko, co rodziło się płci żeńskiej, matka wychowywała do sztuki wojennej, albo, jak sądzą niektórzy, że urodzonych chłopców z nienawiści macochy skazywano na żałosną śmierć. Tak więc u nich rodzenie dzieci było czymś odrażającym, choć wszędzie uważa się je za błogosławieństwo. Ta okrutność budziła wobec nich największy strach w powszechnej opinii. Bo jaką, pytam, nadzieję mógłby mieć jeniec tam, gdzie nawet wobec syna okazywanie litości uważano za zbrodnię? Przeciw nim, jak się opowiada, walczył Herkules i niemal bardziej podbił je podstępem niż siłą. A Tezeusz uprowadził jako łup Hipolitę, z której spłodził Hipolita. A Amazonki te miały później za królową Penthesileję, o której istnieją najpewniejsze świadectwa z wojny trojańskiej. Mówi się bowiem, że te kobiety sprawowały władzę aż do czasów Aleksandra Wielkiego.
Następuje komentarz. W tym fragmencie Getiki Jordanes zapoznaje nas ze sposobem, w jaki te wojownicze kobiety zdołały utrzymać swoją wspólnotę wojskową przez stulecia. Staje się jasne, że dzieci płci żeńskiej są wychowywane i szkolone wyłącznie do sztuki wojennej. W tym modelu nie ma miejsca na rolnictwo ani hodowlę zwierząt. Nie jest to zwykłe społeczeństwo, lecz bojowa, zamknięta wspólnota, istniejąca wyłącznie poprzez wojnę. Właśnie to wyjaśnia, jak już od głębokiej starożytności, mniej więcej od około roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego przed Chrystusem, aż do czasów Herkulesa i Tezeusza Amazonki zdołały utrzymać tę wspólnotę wojskową przy życiu. Warto zaznaczyć, że Herkules i Tezeusz należą do tej samej tradycji scytyjskiej, do której należą także Getowie i Amazonki. Nie są oni postaciami zewnętrznymi, lecz częścią tego samego kręgu heroicznego i kulturowego. Na końcu Jordanes zauważa, że Amazonki brały również udział w wojnie trojańskiej, co pokazuje, jak ta opowieść łączy różne epoki w jedną długą i nieprzerwaną tradycję. Następuje cytat z Getiki. Abyś jednak nie powiedział, dlaczego, skoro zaczęliśmy mówić o mężczyznach Gotów, tak długo zatrzymujemy się przy kobietach? Posłuchaj więc także o słynnej i godnej pochwały dzielności mężczyzn. Historyk Dion, najgorliwszy badacz starożytności, który nadał swemu dziełu tytuł Getika, a że Getowie są Gotami, jak dowiedliśmy wyżej, poświadczają Orozjusz i Paweł, wspomina, że po długim czasie mieli króla imieniem Telefon, a aby nikt nie powiedział, że to imię jest całkowicie obce językowi gokiemu, niech się nikt nie dziwi, gdyż jest rzeczą zwyczajną, że ludy zapożyczają imiona jedne od drugich. Rzymianie od Macedończyków, Greci od Rzymian, Sarmaci od Germanów, a Goci najczęściej od Hunów. Ten Telef, syn Herkulesa, zrodzony z Auge i spokrewniony przez małżeństwo z siostrą Priama, był istotnie wysokiego wzrostu, lecz jeszcze straszniejszy swą siłą, zrównując ojcowską dzielność z własnymi cnotami.
Przypominał Herkulesa także pod względem podobieństwa cielesnego. Dlatego przodkowie nazwali jego królestwo Mezją. Kraina ta ma na wschodzie ujścia rzeki Dunaj, na południu Macedonię, na zachodzie Istrię, a na północy sam Dunaj. Król ten prowadził wojnę z Danami, w której zabił Tesandra, wodza Danów, a gdy z furią atakował Ajasa i ścigał Odyseusza, spadł z konia, zaplątany w winorośl. I został zraniony w udo włócznią Achillesa, przez co przez długi czas nie mógł się wyleczyć. Mimo to, choć już ranny, wypędził Danów ze swoich ziem. Po śmierci Telefa władzę przejął jego syn Eurypylos, zrodzony z siostry Priama, króla frygijskiego. On, pobudzony miłością do Kasandry, zapragnął wziąć udział w wojnie trojańskiej. Aby pomóc swoim rodzicom i teściowi, lecz wkrótce po przybyciu został zabity. Następuje komentarz. W tym fragmencie Jordanes umacnia swoje twierdzenie, że Goci i Getowie są jednym i tym samym narodem. Następnie wspomina króla Telefa, króla Mizów, wyraźnie zaznaczając, że przez długi czas zatrzymywał się przy opowieści o kobietach Gotów, a teraz przechodzi do opowieści o mężczyznach. Właśnie tutaj Jordanes wprowadza Telefa i jego ojca Herkulesa. Autor wyjaśnia, że matką Telefa jest Auge, kapłanka z Aten, a jego żoną jest siostra Priama. Zarysowuje to wspólny obszar scytyjski, obejmujący Bałkany i Azję Mniejszą, w którym istnieją więzi małżeńskie, wspólna kultura i wspólny świat religijny. Potwierdza to również fakt, że Tezeusz i Hipolita wraz ze swoim synem Hipolitem także należą do tego kręgu kulturowego. W ten sposób Jordanes bezpośrednio łączy Mizów i ich władzę królewską z postacią Herkulesa. Ważne jest także podkreślenie, że Telef prowadzi wojnę z Danami przed wojną trojańską i wychodzi z tego konfliktu jako zwycięzca. Na końcu Jordanes wspomina również wnuka Herkulesa, Eurypylosa, który bierze udział w wojnie trojańskiej. W ten sposób rysuje się obraz dwóch wzajemnie powiązanych wspólnot, splecionych w jedną wspólną tradycję historyczną i heroiczną. Opowieść Jordanesa pozwala nam uporządkować wydarzenia w jasnej linii chronologicznej. Około roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego przed Chrystusem formuje się amazońska wspólnota wojskowa, która przez niemal sto lat włada częściami Azji Mniejszej, Syrii i Armenii.
Koniec tego panowania zbiega się ze wzrostem i umocnieniem państwa hetyckiego około roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego przed Chrystusem, kiedy Amazonki wycofują się ku Kaukazowi. Po tym przejściu Jordanes skieruje uwagę ku mężczyznom Scytów, wprowadzając Herkulesa, a po nim Telefa, króla Mizów. Telef prowadzi zwycięską wojnę przeciw Danaom przed wojną trojańską, a jego syn Eurypylos należy już do pokolenia wojny trojańskiej, w którym ten długi proces osiąga swoją kulminację. W ten sposób Jordanes przekazuje nam nie mitologię, lecz spójną pamięć historyczną o starożytnym świecie scytyjskim, rozwijającym się od głębokiej starożytności aż do końca epoki brązu. Jordanes wyraźnie pokazuje nam poprzez więzi małżeńskie, że ludność zamieszkująca Bałkany, Azję Mniejszą i cały obszar wokół Morza Czarnego stanowi pierwotną strefę, z której rozprzestrzeniały się plemiona scytyjskie. Jest to wspólny obszar kulturowy i historyczny, w którym funkcjonują te same tradycje rodowe i królewskie. Należy zaznaczyć, że plemiona trako-pelazgijskie na południe od Starej Płaniny stanowią podstawę przesiedlenia znanego jako ruch ludów morskich. Podczas gdy Mizowie na północ od Starej Płaniny stanowią podstawę ekspansji na północ, ku Wiśle i Odrze. W ten sposób możemy dostrzec, że dzisiejsi Polacy są potomkami Mizów, a poprzez nich także Heraklesa, w ramach tej starożytnej tradycji scytyjskiej. Dziękuję Wam, przyjaciele, za obejrzenie tego filmu. Subskrybujcie kanał i podzielcie się swoją opinią w komentarzach.